Dzień dobry, witajcie kochani w czwartkowy poranek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wspólnego poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich. Cieszę się bardzo, że możemy się zobaczyć kolejnego dnia. To już kolejny poranek przed nami. Ja wykonuję te ćwiczenia od ponad 200 tygodni, to już jest ponad 4 lata i jest mi bardzo miło, że nie jestem sama, że otwieram komputer, że rozpoczynam nadawanie i tam życzliwe, przyjazne i bardzo sympatyczne osoby czekają na mnie, gotowe już z matami, żeby poćwiczyć. I w związku z tym, że stworzyła się taka cudowna ekipa fantastycznych osób, które każdego dnia zgłaszają się, które każdego dnia wykonują ze mną tę gimnastykę i które sprawiają, że atmosfera tych naszych codziennych spotkań jest niezwykła, to postanowiliśmy się spotkać na żywo. Wczoraj wrzuciłam ogłoszenia o naszym spotkaniu 10 sierpnia. Zapraszam do Poznania wszystkie osoby, które są pasjonatami rytuałów tybetańskich, wszystkie osoby, które mają ochotę spotkać się i poznać się na żywo i zobaczyć, jak to jest podzielić się tą energią, kiedy możemy się dotknąć, kiedy możemy się zobaczyć i kiedy możemy się spotkać tak naprawdę. Także zachęcam, zgłaszajcie się. Przyjeżdżajcie, będziemy wspólnie ćwiczyć, będziemy wspólnie tańczyć, będziemy dzielić się doświadczeniami i będziemy przebywać razem ze sobą, poznawać się, rozmawiać, śmiać się wspólnie, może spacerować. Zobaczymy, ile czasu będzie nam potrzebne do tego, żeby razem przebywać, a może jakieś wspólne plany będziemy mieć na przyszłe spotkania. Zobaczymy. Zachęcam Was bardzo serdecznie do tego. Wrzuciłam post i na YouTubie, i powrzucałam na Facebooku, także szukajcie i jeżeli macie ochotę, to przybywajcie. 10 sierpnia w Poznaniu. Zaczynamy o godzinie 11:30. Zapraszam, zgłaszajcie się do mnie, możecie telefonicznie, możecie mailowo. Jak tylko macie ochotę, szczegóły otrzymacie w odpowiedzi na Wasze zgłoszenie. A tymczasem szykujemy się już do naszej porannej codziennej gimnastyki. Pojawiają się już dziewczyny. Jola, Hania, Helena, które cieszą się, że będziemy mogły się wspólnie razem spotkać. Dziewczyny, liczę na to, że zobaczymy się w Poznaniu i że będziemy mogły na żywo ze sobą porozmawiać. Przypominam o tym, że pijemy ciepłą wodę. I na ten wyjazd koniecznie też zabierzcie ze sobą wodę. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: oddalam od siebie złe myśli. Oddalam od siebie złe myśli i skupiając się na sobie, na ciele, żeby wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom w tym momencie mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, żeby napełnić brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Pooddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oddalam od siebie złe myśli. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Jest to wersja prostsza ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oddalam od siebie złe myśli. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha, wciągaj mięśnie kegla. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się pod barkami. Nogi są rozstawione na szerokość bioder. Unieś lekko do góry kręgosłup i będziemy unosić nogę zgiętą w kolanie do boku i odstawiać. Pilnuj tylko, żeby nie uciekały biodra na boki. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Zmiana nóg. Wdech, wydech.
Odłóż nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na minutkę. Wytrzymaj tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Mięśnie brzucha trzymają mocno sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, oddychaj, uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę i pozwól, żeby ciało się zrelaksowało, żeby wypuściło napięcia. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, Kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę, pozwól opaść policzkom. Przeprowadzaj oddech przez całe ciało. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I dziękuję Wam bardzo za kolejny dzień wspólnej gimnastyki. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia, dużo uśmiechu i dużo spokoju, żeby nie w biegu, tylko starać się uspokoić, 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 a wtedy będzie dużo łatwiej w życiu. Ja też to próbuję cały czas. Do zobaczenia jutro. Buziaki.